Google zapowiada zakończenie darmowego serwisu Business Site, który umożliwiał tworzenie prostych stron firmowych. Od marca rozpocznie się proces wygaszania tych stron, a od 10 czerwca użytkownicy zobaczą błąd 404 przy próbie dostępu. Zmiana ta wpłynie na małe i średnie firmy, które korzystały z tych stron dla lepszego pozycjonowania w Google. Jest to okazja do stworzenia bardziej profesjonalnych stron internetowych, które zwiększą wiarygodność firmy i przyciągną więcej klientów. Google też rekomenduje aktualizację adresów stron internetowych w profilach firmowych. W obliczu tego wyzwania Devpartner jako agencja interaktywna specjalizująca się w tworzeniu stron internetowych na platformie WordPress może stanowić kluczowe wsparcie dla Twojej firmy. Nasze doświadczenie obejmuje także optymalizację wizytówki Google Moja Firma, co staje się teraz jeszcze ważniejsze.